Cześć dziewczyny, zapraszam Was na zakupy z Pepco. Wiem, że ostatnio obiecałam Wam film Operacja plastyczna makijażem, ale wiecie, obiecanki, cacanki. Przez pobyty w szpitalu i poród niestety nie miałam czasu tego nagrać, więc wracam do Was właśnie z zakupami z Pepco, które wiem, że bardzo lubicie. Będzie trochę rzeczy wielkanocnych, ale też coś do domu i coś dla mojego synka. Zacznę od rzeczy wielkanocnych i od tych króliczków, które mam tutaj jako dekoracja, dlatego że chcę je szybko tam odłożyć, bo pięknie wyglądają. I są to takie króliczki, a właściwie dupki króliczków, ogonki i jajka. Dostałam je od mojej przyjaciółki, są naprawdę śliczne i bardzo podobają mi się, dlatego że dekoracje wielkanocne bardzo często są pstrokate, nieeleganckie, a te mają bardzo ładne seledynowe kolory. Tak wyglądają z bliska. Kolejna rzecz, którą kupiłam z myślą o Wielkanocy, to taki koszyczek. Bardzo mi się podoba, dlatego że nie jest to taki typowy, wiklinowy, brązowy koszyczek. Myślę, że użyję go też po Wielkanocy. Tak wygląda z bliska. Naprawdę bardzo ładnie się prezentuje i w Pepco jest bardzo duży wybór koszyczków. I kupiłam też takie dwie doniczki, kosztowały tylko 2 zł. Naprawdę pięknie wyglądają i mają porządny materiał, dlatego że już kiedyś kupowałam takie tanie doniczki tego typu i bardzo szybko mi się połamały, a te wyglądają naprawdę bardzo porządnie. I na razie mam zamiar zasadzić w nich rzeżuchę, bo oczywiście rzeżucha na Wielkanoc musi być, ale później na pewno wykorzystam je do czegoś innego, bo myślę, że są też piękną dekoracją domu. Kolejna rzecz to takie serwetki, też kosztowały 2 zł i to była najtańsza opcja, ale podobały mi się najbardziej ze wszystkich właśnie dlatego, że mają stonowane kolory, a nie były takie bardzo pstrokate i kolorowe jak wszystkie inne. Na pewno spodobają się też mojemu synkowi, są tutaj narysowane króliczki, jajka i jakieś roślinki, kwiatki, ale tak jak mówię, mają bardzo ładne kolory, nie są aż tak bardzo żywe i będą pasować do każdego wnętrza. I kolejna rzecz to te opakowania na muffinki, zapomniałam jak to się nazywa, papilotki, pepitki, <laughs> nie wiem, ale wiecie o co chodzi. Mają też tutaj patyczki do dekoracji, myślę, że to będzie pięknie wyglądało na wielkanocnym stole. Ja mam z kurczaczkami, za chwilkę pokażę Wam z bliska, ale były jeszcze króliczki, ale te z króliczkami były całe różowe, więc bardziej spodobały mi się takie w neutralnych kolorach. Chociaż może nie do końca neutralnych, bo jest dużo różu, ale są przez to bardzo słodkie. I są tutaj 24 foremki, o właśnie, chyba powinnam nazwać to foremkami, i 24 topery, te do dekoracji, za 5 zł. Kolejna rzecz to coś, co kupuję w Pepco zawsze, jak jest jakieś święto, Boże Narodzenie, Halloween, teraz Wielkanoc i są to takie naklejki na okna. I zawsze kupuję je, jak jest jakieś święto, dlatego że mój synek je uwielbia, a ja uwielbiam różne tematyczne zabawy z synkiem. Tutaj są kurczaczki z jajkami, I tutaj króliczki z jajkami, ozdobami. I myślę, że to jest też bardzo fajna zabawa edukacyjna dla dzieci, dlatego że na przykład tutaj wszystkie te części kurczaczka są osobno, czyli nosek, oczy, nóżki, skrzydełka. Dziecko samo musi dopasować, jak to poprzyklejać, żeby wyglądało tak, jak powinno, więc jest trochę nauki przy tej zabawie, a też później bardzo ładnie wygląda w domu. Akurat te rzeczy już są takie pstrokate, mówiłam Wam, że takich nie lubię, ale mojemu synkowi na pewno bardzo spodobają się takie kolorowe ozdoby. I mówiąc o dzieciach, w Pepco możecie też znaleźć bardzo fajne wielkanocne książeczki. Teraz patrzyłam, że były po 5 zł. Ja mam z tamtego roku, ale przyniosłam, żeby Wam pokazać, bo myślę, że jest to bardzo fajna opcja, żeby poopowiadać dziecku o tych świętach. Książeczki są bardzo tanie, a książeczek nigdy nie za wiele. I kolejna rzecz, którą kupiłam, jest to taka książeczka z zabawami. Tutaj jest opisana jako kolorowanka, ale jest tam też dużo innych fajnych rzeczy. Oczywiście są kolorowanki. Tutaj są też takie łamigłówki dla starszych, akurat mojego synka to nie zainteresuje, bo ma 2 latka, ale są też wielkanocne naklejki, a to uwielbiamy i pewnie sami będziemy robić jakieś kartki świąteczne dla rodziny, więc bardzo się nam przydadzą. I tutaj można też samemu zrobić dekoracje i to bardzo mi się podoba, dlatego że zwierzątka, które tutaj są, czyli kurczaczek i króliczek, nie mają pyszczków, są na następnej stronie i trzeba je poprzyklejać w odpowiednie miejsca. I są też tutaj dekoracje, tak żeby udekorować te jajka. Myślę, że naprawdę bardzo fajna sprawa. Później dalej są jeszcze jajeczka do pomalowania i tutaj też taka duża pisanka, więc naprawdę dużo fajnych, kreatywnych zabaw i myślę, że warto inwestować w takie książeczki. Ta kosztowała tylko 6 zł. I kolejna rzecz to pudełko z takim zamykaniem. I kolejna rzecz to takie pudełko, tutaj jest przezroczyste, ma takie zamykanie. I mam w domu już jedno, kupiłam drugie takie samo, dlatego że zauważyłam, że ma idealny rozmiar, żebym mogła zmieścić tutaj podręczne rzeczy mojego młodszego dziecka, czyli mojej malutkiej córeczki, a potrzebuję mieć i w sypialni, i w salonie pod ręką krem dla niej, pampersy, chusteczki i właśnie tutaj chowam zamiast do organizera, dlatego że to pudełko mogę zamknąć i łatwo mogę schować, tak żeby nie było na wierzchu. Teraz chciałabym Wam pokazać ubranka, dlatego że w Pepco jest nowa, świetna kolekcja. Mam tutaj rzeczy dla dzieci, ale są też rzeczy dla dorosłych i są to ubrania z organicznej bawełny i jest tak mięciutka w dotyku, że myślę, że sobie też coś kupię z tej kolekcji. A na razie mam dla mojego synka taką piżamkę, która w ogóle nie wygląda jak piżamka. Myślę, że może latem będzie w tym i tak chodził po dworze. Jest to bluzka z takim słonikiem, bardzo ładny wzór. I takie zwyczajne spodenki i taka koszulka na krótki rękawek. I wszystkie te ubrania mają bardzo ładne takie ekologiczne nadruki, bardzo mi się podobają. Kolejna koszulka.
Z afrykańskimi zwierzątkami i roślinnością. Kolejna koszulka już z klasycznej kolekcji, z nadrukiem z takimi zwierzątkami. Bardzo mi się podoba ten nadruk, dlatego że mogę nauczyć synka, jakie są to zwierzątka. I tutaj są też podpowiedzi, co można powiedzieć dziecku o tych zwierzątkach. Są po angielsku, ale właśnie jest to bardzo fajnie opisane i mój synek od razu zainteresował się tymi zwierzątkami. I mam też coś dla mojej córeczki, taki komplecik. I są to spodnie. Na dole mają takiego króliczka jasno-różowego. W tym samym kolorze jest opaska, a do tego body na krótki rękawek w odciski łapek chyba pieska albo króliczka. Jak na spodniach był króliczek, to chyba odciski króliczka. I też dla mojej córeczki body na długi rękaw. Ma bardzo ładny wzór i tutaj takie falbanki. Zdziwiłam się, jak zobaczyłam je w Pepco, bo zazwyczaj widziałam takie body tylko w butikach albo w sklepach na Instagramie dla dzieci. Nawet te guziczki bardzo ładnie wyglądają, naprawdę ślicznie wygląda i nie mogę się już doczekać, kiedy jej założę. I to już całe moje zakupy. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Pamiętajcie o subskrypcji kanału, żeby oglądać moje kolejne filmy. Tak jak mówiłam, myślę, że kolejny film to będzie operacja plastyczna makijażem, ale myślę, że nagram też, jak sama robię pomadę do brwi, takie małe DIY, więc jeśli chcecie oglądać też takie filmy, to zapraszam Was jeszcze raz do subskrypcji i do zobaczenia. Pa, pa!